Cześć, z tej strony ja, Gaspi119, witam was w kolejnym filmie z Wiedźmina 3 Dziki Gon na kanale. Skończyliśmy tam, gdzie ostatnio, jesteśmy przed audiencją u Emhyra, dalej mamy w ogóle busty do jedzenia i do akcji, więc idziemy do Emhyra van Emreysa. Ach, Nilfgaardczycy zawsze tacy. Najlepsze to, że to jest Wyzima. Wszystkie zdobienia na ścianach Wyzimy są temerskie, a wszędzie są flagi Nilfgaardu, bo Wyzima padła. Dziś odcinek będzie krótszy, bo się spieszę.
Imgremie ep art herzer, deitfen adan in karn ep morwud. Emhyr far Emreis.
Ukłon.
A wykonajmy ten ukłon.
Wasza cesarska mość.
Areir epto orde.
Evelien Namen Wadgen Wawort. Myślałem, że przed nikim nie zginasz karku.
Nie chciałem sprawić przykrości szambelanowi. Swój chłop. Zgaduję, że nie wezwałeś mnie, żeby powspominać stare dobre czasy, więc...
Milcz. Moja córka Cirilla wróciła. Jest w niebezpieczeństwie. Tropi ją dziki gon. Masz ją znaleźć i przyprowadzić do mnie.
Jesteś pewien? Ciri przecież odeszła. Bardzo daleko.
Myślisz, że wzywałbym cię tu w środku wojny, gdyby to były plotki?
Myślę, że nawet cesarz może się mylić.
Zapomniałem, jaki jesteś bezczelny. Nie mam czasu ani specjalnej ochoty, żeby cię przekonywać. Zrobi to Yennefer. Po audiencji.
Ilu ludzi liczy twoja armia? 20 tysięcy? 30? Czemu akurat ja?
Wiesz przecież, bo ci ufa.
Ufa, prawda. Więc powiedz, czemu jej szukasz? Przecież nie chodzi o to, żebyście nadrobili stracone lata, prawda?
Chodzi o rację stanu, jak zawsze. Słuchaj, skończmy te podchody i tak się zgodzisz. Choćby dlatego, że ci zapłacę. Więcej niż zwykle bierzesz za zlecenie, znacznie więcej.
Zachowaj swoją hojność dla tych, którym twoje wojska spaliły domy. Zrobię to dla Ciri, nie ze względu na twoje złoto.
Twoje motywy mnie nie interesują, tylko rezultaty. Resztę powie ci Yennefer. Koniec audiencji. Meredith! Zaprowadź go do czarodziejki.
Waszmość pozwoli za mną.
To idziemy.
Proszę trzymać się blisko. W pałacu jest wielu dostojnych gości, których waszmość
Brzydzi.
nie powinien niepokoić.
Czyli brzydzi. Nie oszukujmy się, mówmy po imieniu. O, ale otworzył pyskiem drzwi, ja pierdolę.
A jest południe.
O.
Wiesz, z kim masz do czynienia, żołnierzu?
Niszczenie tych temerskich barw i rzeczy. Wszędzie już Nilfgaard jest. Pamiętam to z jedynki. Ładnie to było. Tam coś gadali o Folteście, to słyszałem. No okej.
Gdy waszmość skończy, proszę do mnie przyjść po swoje rzeczy.
Naostrzyłeś już to pióro? Tak? To zapisuj. Prawdziwą władzę w Novigradzie sprawują nie rajcy ani kupcy, tylko Kościół Wiecznego Ognia i przestępcy. Czasem jednych.
Geralt, wyglądasz szałowo w tym kubraku.
Ja tam nie mogę się doczekać, aż go zdejmę.
W innych okolicznościach potraktowałabym to jako propozycję. Może nawet bym z niej skorzystała. Ale mamy co robić. Już rozumiesz, czemu jestem na dworze Emhyra?
Mhm. I wygląda na to, że płyniemy odtąd na tej samej łodzi. Ciri rzeczywiście wróciła? Nie ma mowy o pomyłce?
Zobacz. Według relacji naszych agentów wygląda teraz mniej więcej tak. Mała wiedźminka wyrosła na niezłą pannicę.
A niech mnie. Rzeczywiście wydoroślała.
Trochę lat minęło, odkąd ćwiczyliście razem w Kaer Morhen. Wiele się zmieniło.
Ty nic a nic.
Stęskniłam się za tymi twoimi niezdarnymi komplementami. Ale skupmy się na razie na Ciri, dobrze?
Racja. Emhyr mówił, że idzie za nią dziki gon. Ciężko byłoby mi w to uwierzyć, gdyby nie wczoraj. Jak oni nas wywęszyli?
Przeze mnie. Widzisz, szukam Ciri od miesięcy. Zaklęcia lokalizacyjne, haruspicja, geomancja i tak dalej. Wiedziałam, że Dziki Gon może to wyczuć i znaleźć mnie. Ale myślałam, że ich oszukam.
Cóż, nie do końca ci wyszło.
Mhm. Od jakiegoś czasu czułam, że mam ich na karku i że polują na mnie. Gdyby nie ty i żołnierze Emhyra, dopięliby swego. Nie mogę ryzykować kolejnego takiego spotkania. Pora skończyć z czarami namierzającymi, czas sięgnąć po bardziej tradycyjne metody. Po najlepszego tropiciela, jakiego znam. Musisz ją znaleźć, Geralt, zanim zrobi to Dziki Gon.
Czego dziki gon może chcieć od Ciri?
Nie mam pojęcia, Geralt. Wysłałabym im list z zapytaniem, ale nie znam adresu. Przecież wiem tyle, co ty. Pewnie chodzi im o jej krew, jej dar. A do czego Ciri miałaby Gonowi posłużyć? Wolę nawet o tym nie myśleć.
To gdzie dokładnie widziano Ciri?
W dwóch miejscach, w Velen i w Novigradzie. Ślad w Velen jest najbardziej obiecujący. Pojedź tam w pierwszej kolejności. W karczmie na rozstajach spytaj o kupca Henryka. To agent cesarza, skontaktuje się z tobą.
I co, tyle? Żadnego hasła, tajnych znaków?
Żadnych tajnych znaków. Przykro mi, że niszczę twoje chłopięce wyobrażenia o pracy wywiadu. Z Novigradu mamy tylko niesprawdzone informacje, plotki. Ale tam może ci pomóc nasza wspólna znajoma. Niejaka Triss Merigold ma ponoć przytulny apartament w kamienicy przy głównym rynku.
Na pewno się ucieszy, jak mnie zobaczy. A ty, co będziesz robić?
Wybieram się zaraz na Skellige. Doszło tam do magicznej eksplozji, która zniszczyła pół lasu. I ma chyba coś wspólnego z Ciri. Będę w Kaer Trolde. Dołącz tam do mnie, jak już się czegoś dowiesz.
Zanim się rozstaniemy, czemu nie odezwałaś się wcześniej? Bo mnie nie potrzebowałaś?
Nie, bo ty mnie nie potrzebowałeś. Słyszałam, że tworzyliście z Triss świetną parę.
Yen, straciłem pamięć.
Naprawdę? To jest twoja wymówka? Zostawmy lepiej ten temat. Bo jeśli jeszcze usłyszę, to nie tak, jak ci się wydaje, albo dzięki temu zrozumiałem, jak cię kocham, to nie ręczę za siebie.
No i znów się rozjeżdżamy. Szkoda, ale rozumiem, czas goni.
Goni, prawda? Więc może od razu teleportuję cię do Velen.
O nie, nie ma mowy, pojadę konno, jak tylko się przebiorę.
Jak wolisz. A tak na marginesie, naprawdę dobrze ci w czarnym aksamicie.
Mówisz, może oprzyję sobie nim zbroję. Powodzenia, Yen.
I wzajemnie. Słuchaj, jeżeli chcesz się dowiedzieć, co się działo na świecie, gdy włóczyłeś się z Vesemirem po bezdrożach, porozmawiaj z ambasadorem var Attre. To on, o tam. I Geralt, wiem, że jest wojna i tak dalej, ale nie próbuj zostać bohaterem, dobrze? Po prostu sprawdź te ślady i przyjedź do mnie. W jednym kawałku. Będę na ciebie czekać.
Okej, okej. Idziemy po ekwipunek od Szambelana. Tu coś było do podniesienia. O, tu w ogóle są rzeczy do podniesienia. Haha! Co to? Co to było? Co to było? Żeby było ciekawiej, od razu mogliśmy wejść w ten portal, tylko nie mielibyśmy ekwipunku. No tak, mam ustawione, że nie możemy biegać w miejscach tak jak to. Z Ciri.
Blizna ładnie się zagoiła.
Ostatnie życzenie tam było tego. Książka, którą czytałem w szkole. Wiersze, co? Co? Wiersze zabrane Gonzalo do... Poczytamy sobie wszystko spokojnie. Idziemy poprzeszperać rzeczy.
Ambasador var Attre. Yennefer mówiła, że mogę cię wypytać o bieżące sprawy, wojnę i tak dalej.
Oczywiście, jeden sługa cesarza nie ma tajemnic przed drugim. Pozwól, podejdźmy do mapy.
Jak przebiega wojna, poza tym, że niechybnie doprowadzi do triumfu Nilfgaardu?
Rozmawiamy w cztery oczy, bez świadków, więc dajmy spokój z propagandą, choćby podszytą ironią. Ofensywa szła świetnie aż do zimy. Rozbiliśmy temerskie wojska w puch. W Aedirn był taki chaos, że nikt nie stawiał nam nawet oporu. Przed pierwszymi śniegami dotarliśmy na linię Pontaru. Zostało osłabione Kaedwen i Redania Radowida, który ignorował błagania reszty północy o pomoc. Myśleliśmy, że poprosi o pokój, może nawet złoży hołd lenny. Czekaliśmy roztopów pewni zwycięstwa.
Radowid? Złoży hołd?
Tak, to były płonne nadzieje. Bo Radowid, zamiast słać posłów albo przesunąć wojska w naszą stronę, przebił się przez zaśnieżone góry pustulskie i zaatakował Kaedwen, swego sojusznika. Radowid wziął ich z zaskoczenia, a że morale Kaedweńczyków i tak było niskie po śmierci ich króla, starczyło kilka przegranych potyczek, by złożyli broń i przeszli na stronę Redanii. I tak na wiosnę zamiast dwóch słabych wrogów mieliśmy już tylko jednego, za to potężnego.
A co z Kowirem?
Kowir ceni swoją neutralność. Na tyle, by nie użyczać swoich wojsk, ani co ważniejsze pieniędzy żadnej ze stron. Wracając do wojny, na wiosnę doszło do wielkiej bitwy na Błoniach Velen. Wielkiej, ale i nierozstrzygniętej. Straty po obu stronach były ogromne, bezprecedensowe wręcz. Radowid wycofał się za Pontar. Póki co jest tam bezpieczny, do czasu aż z południa przybędą posiłki. Wtedy cesarz Emhyr var Emreis rozprawi się z nim ostatecznie.
A nie moglibyście po prostu wrócić do siebie? Oszczędzilibyście wszystkim zachodu i sporo ludzkich istnień.
Obawiam się, że stawka jest za wysoka, żeby złożyć karty. Można grać już tylko wa-bank.
Okej.
Jak wygląda sytuacja w Velen?
Źle, jak zawsze, albo nawet gorzej. To nigdy nie była kraina mlekiem i miodem płynąca, a teraz jeszcze spłynęła krwią. Wojska przeszły tamtędy kilka razy. Zadeptały pola, złupiły spichrze, spaliły wsie. Ludzie głodują.
Mhm. I jak wam idzie zarządzanie tym rajem na ziemi?
Nie najlepiej, szczerze mówiąc. Nasze siły i tak są rozciągnięte, a Velen to głównie moczary i gęste lasy. Ciężko kontrolować taki teren. Zdarzało się, że patrole nie wracały do garnizonu.
Dlatego tymczasowo władzę w naszym imieniu sprawuje tam pewien Nordling, niegdyś niższej rangi oficer temerskiej armii Philip Stenger, znany lepiej pod swym nom de guerre Krwawy Baron.
No okej, czyli na linii dlaczego baron to?
Unikaj go, dobrze ci radzę.
Jakie wieści z Novigradu? Wolne miasto wciąż jest wolne?
Tak, chociaż wszyscy wiedzą, że to długo nie potrwa. W Oxenfurcie siedzi Radowid, a cesarz tu w Wyzimie. Za blisko. Obaj potrzebują pieniędzy i większej floty, a Novigrad może dać jedno i drugie. Dlatego atmosfera w mieście jest dość nerwowa.
To znaczy?
Jak ludzie radzą sobie ze strachem? Szukają pocieszenia i kozłów ofiarnych. Kościół Wiecznego Ognia doskonale to rozumie. Dlatego obiecuje wiernym poprawę losu i wskazuje palcem winnych. Kto wywołał wojnę? Kto na niej zarobi? Wiadomo, czarodzieje, elfy, krasnoludy, słowem odmieńcy. Jestem na placówce w Novigradzie od 13 lat. Wpierw jako konsul, potem ambasador. Wiele widziałem. Okrucieństwo, cynizm, chciwość. Ale to, co się tam teraz dzieje, przyprawia o dreszcze.
Okej.
A co nowego na Skellige?
Nic. To jest właśnie duma wyspiarzy, prawda? Robić wszystko wedle tradycji, jak pradziadowie. A zatem tak jak pradziadowie żrą się między sobą, kradną, czasem napadają na nasze transporty. To uciążliwe, ale nic więcej. Skellige zawsze było na marginesie historii i wciąż tam tkwi.
Bardzo jesteś pewien swego. A co jeśli królowi Branowi uda się pogodzić jarlów i poprowadzi ich przeciw waszej flocie?
Król Bran jest zniedołężniałym starcem. Z tego co słyszę, nie pamięta już nawet imion swoich wasali, więc z tym jednoczeniem może być ciężko.
No dobra, dziękuję za pomoc.
Dzięki za pomoc.
Nie ma za co. Niechaj wielkie słońce oświeca ci drogę.
Ta, spierdalaj. <laughs> Dobra. Doszliśmy do tej... Dobra, przysprintujmy sobie. Coś tu jest ciekawego do podniesienia. O, jest, jest. Co z tą Temerią? Opędzujmy wszystko tutaj, bo... No nie oszukujmy się, przyda się.
Jak mogę waszmości służyć?
Oddając moje rzeczy.
Cytrusy i goździk. Dzięki tym perfumom szaty waszmości dłużej zachowają świeżość.
Pięknie dziękuję.
Cesarz nie słynie z cierpliwości. Chce zobaczyć swoją córkę całą i zdrową, jak najszybciej.
Ta, wspomniał coś o tym, zdaje się. Bywaj.
Udaj się do Velen. O, tu jest jakiś side questik od razu. O. Kontynuuj. A postawmy ósemkę.
Chcę grać w karty.
<laughs> Ten moment. Jesteśmy dopiero dostaliśmy misję od tego Chyra. Jesteśmy jeszcze w wyzimie w pałacu, jakiś Nilfgaard siedzi na tym na stole. Zagrajmy w Gwinta. Dobra. Zaczynasz ty. Masz Nilfgaarda. O, Nilfgaard słynie z... Nilfgaard słynie bardzo z swoich szpiegów w podstawowej wersji gry. Dobra, może być balista. Co to tam? Co to daje? Obejrzyj trzy losowe karty z ręki przeciwnika, okej. Mam płotkę. Dawaj Zoltana. Będziemy grali w Gwinta, moi drodzy, nie bójcie się. Cały czas. Młody emisariusz. No to on ma lepsze karty, widzę już. Mam 7 kart, on by spasował. Jak wbije, no nie mam takiej karty, żeby mi to przebiło. Dobra, spasujemy to. Wtedy jedna karta idzie do niego. Tak, jedna karta. Na szpiegów właśnie karty dochodzą do tego. No właśnie. Co kurwa ty masz za kartę? Okej. Dobra. No, typie ma dobre karty, nie oszukujmy się. Pożoga. Aha! Aha! Zajebiście. A się kurwa przeliczyłem.
Ale nie mam szans chyba już. No nie mam szans. Już teraz mi dałeś to. Dając jedną kartę sobie. Zrzućmy kolegę. A, poddaj grę. Okej, poddajemy gierę. Straciliśmy 8 nowigradzkich koron. Ja otrzymałem rzeczy, czekajcie, otrzymałem itemy? Otrzymałem itemy. Co ja dostałem za zbroję, kurwa? Zbroja 1000 kwiatów. Na który level? Na 7. To na 11. Ja pierdolę. Ale mogę już temerską zbroję założyć. Zajebiście. Buty kawalerzysty. Temerskie buty. Pyk. Temerskie spodnie. Temerskie rękawice. I mamy cały zestaw temerski. A się dziwnie mieni ta kurtka. Co to za miecze tu dostałem? Okej. Petardę muszę włożyć w tą. Co to za zbroja? Weź to tego. Podgląd przedmiotu. To średni pancerz. To też. Ja pierdzielę. Ja pierniczę, działa. Dobra. Buty 1000 kwiatów. Spodnie białego tygrysa. Właśnie. Nie możemy tego sprzedać. A mamy temerską zbroję, więc mi się to podoba. Ma dobry pancerz. Odporności dużo, więc czuję się zajebiście. Dobra. Teraz szybka podróż do Velen. I gdzie my? Na drzewo wisielców chyba, nie? Tak.
Spotkanie z Yennefer nie było najważniejszym wydarzeniem pobytu Geralta w Wyzimie. Wiedźmin dowiedział się, że jego podopieczna Ciri wróciła z długiej podróży i jest w niebezpieczeństwie. Z rozkazu cesarza i na prośbę Yennefer Geralt wyruszył na poszukiwania Ciri.
No właśnie. Jest i Velen. Velen, ziemia niczyja. 5 dni później.
Ładna ta temerska kurtka, podoba mi się. Podoba mi się set tej kurtki na sobie. Dziękuję za zakup dodatku Serca z Kamienia. Czysty poziom, okej. Zaklinacz. Serce z kamienia. Krew i wino to też. Krew i wino na końcu gry, bo zanim my zaczniemy krew i wino, to musimy dokończyć normalną fabułkę. Bo to jest inny ten. Ale serca z kamienia możemy zrobić, bo zaklinacz pokazało mi, nie? Zaklinacza. Gdzieś faktycznie... O, tu jest tyle tablic ogłoszeniowych, że pierdolę. O, nie wiem, gdzie są te zaklinacze, ale tu pełno łódek jest. Moi <laughs> drodzy, tu będzie tyle do roboty teraz, że ja pierdzielę. Dobra, w takim razie, moi drodzy, ja w tym momencie będę kończył ten odcinek, będę z wami żegnał.
Płotka nie tak szybko.
Na razie, cześć i do widzenia.